Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Ninja i witam Was gorąco na Polish Open W K F Karate Grand Prix z Bielska Białej. Jak sami widzicie, zawody już trwają. Jestem tutaj dokładnie od godziny ósmej trzydzieści. Pomagam generalnie na razie sędziom przy punktowaniu na tablicy, a mianowicie zajmuję się tam wyznacznikami przy punktów kata i tak dalej. Zapisuję, jakie tam zawodnicy robili układy i tego typu rzeczy. Będę też obsługiwać tablicę do kumite, więc wszystko fajnie na razie przebiega. Zawodników bardzo sporo. Niestety, kurczę, szkoda, że muszę cały czas być generalnie przy tych matach, bo bardzo chętnie bym ponagrywał dość sporo scen. Niestety nie dałem rady nagrać scen walki od Kumite Masters seniorów, co mnie niestety troszkę zasmuciło, szczerze wam powiem. No ale nic, coś tam pooglądałem z daleka. Kumite zaczyna się generalnie po rozpoczęciu. Rozpoczęcie oficjalne zawodów rozpocznie się zaraz, jest właśnie godzina jedenasta pięćdziesiąt, o dwunastej ma być główne rozpoczęcie. Krajów jest naprawdę bardzo sporo, wszyscy już nie dopisali, widzę tutaj naprawdę wiele nacji, jak i z Malty zawodników, jak i z Japonii i tak dalej. No tak jak mówię, no niestety Kumite seniorów nie dałem rady nagrać, a wcześniej rozpoczęli konkurencję, myślałem, że będzie troszeczkę później, no ale tak to obecnie wygląda. Moja kategoria jako tak rozpoczyna się około godziny siedemnastej pięćdziesiąt, z tym, że jak na razie mamy oficjalnie, szczerze wam powiem, małe opóźnienia tam na tatami naszej przynajmniej, jakieś dwudziesto-trzydziestominutowe, więc kto wie, czy moja kategoria nie rozpocznie się później. Jak widzę, na razie zawodnicy przygotowują się do oficjalnego otwarcia zawodów, czyli wyjścia, przywitania się i tak dalej, to wszystko sobie też za niedługo zobaczycie. Ja sam osobiście już się nie mogę doczekać swojej konkurencji. Eee, tak więc mam na razie obecnie wpisanych ośmiu zawodników. Wiecie co, miało być czternastu, przynajmniej tyle pisano na Sportdacie, ale jak widać jakaś ekipa się wykluczyła. Pierwszy zawodnik jest z Budokai Szczecin. Budokai Szczecin jest to typowy klub pod kumite, więc może być naprawdę ciężko, ale ja lubię rywalizację, jak zresztą o tym doskonale wiecie, więc dam z siebie wszystko. Zobaczymy, jak to się potoczy. Tak więc cóż, ja generalnie już się tego nie mogę doczekać. Jest to mój pierwszy start w tym sezonie w zawodach, e, trzeci start w seniorach. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Wcześniej w juniorach miałem zdecydowanie łatwiej, ponieważ kategoria szesnaście siedemnaście lat akurat u mnie, e, ja miałem wtedy siedemnaście lat, jak wchodziłem do juniorów, znaczy miałem też szesnaście jeszcze, więc było ciężej, ale generalnie przez długi okres czasu miałem, że tak powiem, fory, ponieważ walczyłem z nieco młodszymi zawodnikami, chociaż szczerze wam powiem, ten rok naprawdę nie robi żadnej wielkiej <laughs> różnicy, tak naprawdę, nie oszukujmy się. W każdym bądź razie zaraz rozpocznie się ceremonia otwarcia, na którą bardzo gorąco was zapraszam.
I oto główni bohaterowie zawodów. Witamy serdecznie. Goście z ojczyzny karate, Japonia. Reprezentanci Hasegawa Karate School.
Tak jak widzicie, mamy tutaj drużynę z Japonii. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Nasi bliscy sąsiedzi z Czech. Pozdrawiamy gorąco.
Z Republiki Czeskiej. W Czechach karate zaczynają ćwiczyć tacy znawcy,
Is Robert Kamara,
który przyjechał do nas z Norwegii.
who came from Norway.
Witamy innych zagranicznych sędziów z Holandii, Jaap Smal,
Peter Libby from England.
z Czech Miloš Skoda,
Anthony Zammit from Malta.
Anthony Tutti from England, Innocenzo Portelli, Włochy, Italy.
And Angelo Cusini, also Italy.
Organizatorzy dzisiejszych zawodów to Klub Sportów Azjatyckich Atemi Bielsko-Biała,
The organizers of today's competition is Klub Sportów Azjatyckich Atemi, Gmina Bielsko-Biała,
Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego.
Polski Związek Karate,
Zawody odbywają się pod patronatem prezydenta miasta Bielska-Białej Jacka Krywulta.
and the honorary Thank you very much.
Serdecznie dziękujemy wszystkim i mocno trzymamy kciuki, życzymy udanych startów.
All the best for all competitors and referees.
Dziękujemy gościom, brawo od kibiców.
Good luck!
Powodzenia. Za chwileczkę rozpoczynamy ciąg dalszy zawodów.
No to jedziemy z tym koksem.
Homie, I am on the loose. I'm through the bars and yes, I am in the booth. And I live it every day. I've been doing it for years. Plus I'm here to stay. I don't need a souvenir. Nobody want beef. That shit'll get dirty. Tell 'em that I said it. I'm a die young. I'm a die young. Champion Babylon. Champion Babylon. I'm a die young. I'm a die young. Born in the belly of the beast. Climb.
Linia, uważaj. I dalej.
Tatami numer dwa. Rozpoczynamy kumite indywidualne juniorów w kategorii Open. Tatami number two, Kumite Male Juniors Open. Naruszewicz, Sabiecki, Złota, Wójcik, Machowiak, Dylan Rush, Łukasz Szkiłądź, Filip Fenk, Maciej Gębka. Tatami numer dwa, tatami number two, Kumite Male Juniors Open.
No hej, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny. Jesteśmy już po mojej konkurencji. Cóż, szczerze powiedziawszy, nie udało mi się zająć żadnego miejsca. Przegrałem w pierwszej walce z Synarem Tomaszem, pozdrawiam bardzo serdecznie. Już nieraz miałem okazję, okazję posparować z tym zawodnikiem na zawodach, jest naprawdę dobrym e, zawodnikiem. Ogromny szacunek dla niego. Wygrał e, cztery zero, e, cztery zero poprzez punktowanie mnie, szczerze powiedziawszy, dość prostymi technikami. Ja za bardzo troszeczkę zrobiłem młotkę z tego wszystkiego, temu te techniki nie wchodziły aż tak dobrze. Ale też jestem zadowolony z siebie. Jako tak, jeżeli chodzi o pierwszy start kontrolny w sezonie, w seniorach teraz, to jest naprawdę w porządku. Naprawdę emocji na zawodach było bardzo dużo, więc jestem ogromnie zadowolony tutaj, że mogłem brać w nich udział i tak dalej. Mam nowe doświadczenie, no i mam też materiał do analizy, muszę teraz powytykać wszystkie błędy i przygotować się na kolejne zawody, które prawdopodobnie odbędą się w Legnicy e, około dziesiątego do dwudziestego, myślę, e, około dziesiątego do dwudziestego. Legnica Open czeka. E, Tam jest kolejna kategoria dla seniorów, gdzie myślę, że sobie fajnie będziemy mogli podziałać, też nagramy z tego jakąś ciekawą wideorelację. E, W każdym bądź razie ja teraz żegnam się z wami, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Hej!